Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak usunąć lub odłączyć słuchawki lub jakiekolwiek inne urządzenie na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. No dobrze, więc pierwszym krokiem będzie otwarcie ustawień, a w ustawieniach znajdź zakładkę połączenia. A tutaj musimy znaleźć Bluetooth lub możesz po prostu skorzystać z menu szybkiego dostępu i przytrzymaj swój palec na ikonie Bluetooth i przejdź do szczegółów, cokolwiek jest Twoim ulubionym sposobem. Więc tutaj po prostu naciśnij na swoim urządzeniu, aby je po prostu odłączyć, ale nadal będziesz, jak widać, nadal jest sparowane, więc po prostu połączmy się z nim ponownie. A jeśli chcemy całkowicie usunąć parę, to znika z naszego telefonu i musimy ponownie sparować, aby się połączyć. I musimy po prostu nacisnąć tę małą ikonę ustawień. A tutaj po prostu naciśnij usuń parę i to całkowicie usunie to twoje na przykład słuchawki lub cokolwiek innego z listy Bluetooth. Jeśli podobał Ci się ten film i jeśli uznałeś to za pomocne, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.